Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj odcinek w sumie można by powiedzieć, że przeze mnie długo wyczekiwany, bo dzisiaj w końcu dość ważny etap, otóż zmiana koloru auta. Z kolorem, można by tak powiedzieć, że troszeczkę nie poszalałem, bo poszedłem w klasykę od Audi. Otóż będzie tutaj kolor Nardo Grey. Mam już kupione 22 metry folii i będę po prostu to kleił. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Pierwsze próby już przeprowadziłem. Jak to wyjdzie, wszystko Wam pokażę, wszystko zobaczycie i co? Na początku myślę, że pokażę Wam przed oklejeniem, bo jeżeli auto idzie na sprzedaż czy coś, to pod folią nie da się zmierzyć lakieru ani nic, więc udokumentuję po prostu to, jak auto, gdzie ma ile mikronów, że prócz tych uszkodzeń typu lakierowana maska i lakierowany błotnik nie jest uszkodzone, wszędzie mierniczek mam, pokażę, od tego zaczniemy. Potem demontaż tylnych lamp, pościągam zderzaki, boczne porozpinam, zdemontuję klamki i ogólnie auto odtłuszczę, przygotuję. Mam już wszystkie rzeczy potrzebne do tego, aby to zrobić i okleić. Więc na sam początek zapraszam Was do sprawdzenia miernikiem, ile w ogóle mikronów i wszystkiego ma auto, bo na dobrą sprawę lakiernik, który lakierował i błotnik, i maskę, uważam, że spisał się naprawdę dobrze. Sami zobaczycie, w ilu mikronach on to polakierował. No zderzaka niestety plastikowego, ale nie pokażę, no bo nie da się na nim zmierzyć na dobrą sprawę. Tak więc co? Zabieram się dzisiaj za, bym powiedział, najważniejszy etap mojego S6, czyli zmiana koloru z jeszcze dodatkowymi takimi dodatkami, żeby uzupełnić miętowe zaciski, miętowe paski na kołach, tak jak już dobrze widzieliście je. I zobaczymy, jak to siądzie i czy siądzie. Mam nadzieję, że tak. Wizję mam, pomysł mam, więc pozostaje go tylko zrealizować. To co? Lecimy i sprawdzamy na początek grubość lakieru. Zapraszam. Dobra, postaram się to zrobić jedną ręką, bo zaczniemy od błotnika tył. 106, 120, no to wiadomo, że wszystko będzie już tutaj elegancko. Tylna klapa 130. Tutaj tylna klapa 140 na przełamaniu, 140. Tutaj 117, 150 na tych przełamaniach, 120, 140. Tutaj 120, 107, 130, 113. Więc tak widzicie, jest pomiędzy 120 a 140 mikronów. Lewe drzwi tył 120, wszędzie całe 150. A, ja trochę krzywo przykładam ten mierniczek. 130, co ja mógłbym go skalibrować. 120, 112, lewy błotnik, oryginał 120, 120, 120. No i maska, teraz słuchajcie, maska. Na masce może ten miernik na początek sobie tak tutaj położę i lecimy maska 190. 250 tutaj z przodu. Tutaj 205. Im wyżej, tutaj jest 150. Jak dobrze pamiętacie, maska była tutaj lekko przełamana, więc tu sprawdzimy. Hop. I tu jest 300. Tutaj kawałek wyżej. 200. Tutaj 240. Tutaj 190. Im wyżej jestem 150. I tutaj na rogu sobie maski 170 mikronów. Więc maska tutaj jest koło 250-300 mikronów z przodu. Trzeba było to pewnie wyrównać delikatnie, na dobrą sprawę pewnie tyci szpachli, no bo 300 mikronów, jeśli dobrze pamiętam, to jest 0,1 mm, jeśli dobrze pamiętam, więc można powiedzieć, że nic. I tutaj teraz błotnik. I błotnik kupowałem używany, oryginalny. I jest on 170. Na ranciku sprawdźmy. 180. Tutaj 170. I tak dalej, i tak dalej. On jest pomiędzy 150 a 200. Drzwi kierowcy jeszcze 130, 130 i jeszcze raz pasażera 130. A więc całe auto, o, najważniejsze, słuchajcie. Dach. Dach 116. Tutaj wszędzie dach pomiędzy 90 jest a 130 mikronów. Słupki B, słupki A nie będą oklejone, je będzie można zawsze zmierzyć, więc tak. Auto ogólnie, prócz tych uszkodzeń, które miało, jest całe w oryginalnym lakierze. W Stanach również żadnej szkody nie odnotowano ani nic, więc można śmiało się zabierać za Klejenie auta. A więc tak jak widzieliście, lakier w sumie na całym aucie jest oryginalny, prócz tej maski, która ma od 180 do 300 mikronów i błotnik, który ma drugą warstwę lakieru, ale to też jest naprawdę dobrze polakierowane, bo ma od 140 do 190 do 200 mikronów. Wszędzie mikronów jest od 90 do 130, 140, zależy też jak ten czujniczek się przyłoży, pokazuje 132, poprawi się go, pokazuje 130, poprawi się go jeszcze raz jest 134, więc cała warstwa jest w słupkach, wszędzie też jest warstwa tak jak być powinno. Ta maska wydaje mi się, że też jest naprawdę dobrze polakierowana, kolor nie odbiega, nie ma żadnego cieniowania, nic zrobionego, jest naprawdę bardzo elegancko. Te 200-250 mikronów, no jest jakby, no nie oszukujmy się, no nie ma tam tony szpachli ani nic, błotnik polakierowany drugi raz na 150 mikronów jest naprawdę elegancko, więc lakiernik, który mi to lakierował, naprawdę elegancko. Więc cóż, zabieram się teraz za demontaż tylnych lamp i myślę, że zacznę sobie tutaj od tyłu i od drzwi, czyli najprostszych elementów, i zaraz pokażę Wam też folię. I folię przysłali mi tutaj już w takim kartonie, na takich stojaczkach i kolor prezentuje się tak, ciemny, szary, naprawdę elegancko to wygląda. I w świetle nienaturalnym, ciemny, elegancki nardo. A teraz zabieram się za demontowanie, rozbieranie i klejenie. Trzymajcie kciuki za mnie, bo robię to pierwszy raz. Dobra, więc na sam początek zacznę sobie od tylnej klapy, prosty, dość nieduży element. Tutaj go sobie odetnę, tutaj sobie schowam, zrobię to sobie, wiecie, z dwóch kawałków. Tutaj jeden kawałek, tutaj drugi kawałek. Lotka będzie jakby przedzielać, więc zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Później zdemontuję lampy i no zobaczę, co mi z tego tak naprawdę wyjdzie. No to co? Do dzieła, panie Adrianie. Tak więc tylna klapa już zrobiona. Ładnie rogi udało mi się zawinąć. Niestety tutaj wyszedł mi taki minimalny, nie wiem, czy będzie to widać, czy nie, minimalne niedocięcie, ale dosłownie na pół milimetra. <clears throat> No i co, tył jest. Oczywiście za trzecią próbą mi to wyszło, ale wyszło. Tutaj ten dół też już okleiłem, tak naprawdę znaczącej różnicy w kolorach nie ma, ale co zrobić, no.
Dobra, ściągam teraz znaczek i tutaj tą tylną klapę kleję też już w nardo. I klapa tył też już zrobiona, tak jak widzicie. Całe zakończenia. Tutaj wszystko wygląda naprawdę dobrze. Róg też jest elegancki, mogę go jeszcze go wygrzeję, trochę poprawię. Tutaj też wszystko siadło naprawdę dobrze. No więc cała tylna klapa jest już w kolorze. Za dużej różnicy tak naprawdę nie ma. No ale ten nardo jednak to nardo, więc i tak wydaje mi się, że siądzie to naprawdę dobrze. Ok, to co? Myślę, że zabieram się za drzwi. Ściągnę klamki z tej strony. O, tutaj widzicie, też już mam na próbę naklejone nardo. Ściągnę klamki z tej strony i zabiorę się za drzwi. Później być może błotnik i zobaczymy, może cały bok jeden uda mi się dzisiaj okleić. To co? Lecę dalej.
Tutaj prawie się już udało. Tutaj troszeczkę jeszcze dociągam, robię. Dół próg też już zrobiony. Jak na moje mierne pierwsze umiejętności i to, że nigdy wcześniej tego nie robiłem, nie jest źle. Tutaj też już wykończone. Już noc mnie zastała, nas zastała noc. Tutaj jeszcze to ponaciągam, ułożę, dotnę. Myślę, że już jutro tutaj błotnik tak samo wstępnie już jest, tylko go dociąć. I tutaj też już słupek prawie cały jest zrobiony, więc zaczyna to wyglądać naprawdę, naprawdę dobrze.
Something that has to be done.
I kolejny dzień prac w sumie za mną, bo to już drugi dzień walki. Maska oklejona, tak jak widzieliście. Jest zrobiona naprawdę bez żadnego problemu, chociaż na tej folii ogólnie widać jakby te mikrokanaliki, które są, o, albo jak folia się zagięła, ale na przykład tu są takie mikrokreski na niej, pod odpowiednim kątem, odpowiednim światłem, ja to widzę. No ale no cóż, no. Tutaj też są takie delikatne, wiecie. W ogóle się skapnąłem, że to można zdjąć i mógłbym folię tu wprowadzić i po prostu no to wszystko wyrównać, a tak to, o, no widzicie, tutaj jest tak, że ta folia tutaj troszeczkę, o, ona wstała. Tutaj dach jest zrobiony na zakładkę, chociaż oczywiście nie obyło się bez bubla. I tutaj bodajże, o tu, zrobi mi się prześwit. Widzicie? Nie wiem jakby jak tą folię położyłem na taśmę odcinającą. No ale no ja to widzę, ja to wiem. Tak to ogólnie no kompletnie tego nie widać. No i słuchajcie, dach cały. Było z nim z 4 godziny roboty we dwie osoby. Pierwszy raz w życiu z szyberdachem, ze wszystkim. I słuchajcie, no oczywiście bubla zrobiłem. Mogłem zrobić jak z klamką, drzwiami na pierwszy raz próbę. To nie. I spójrzcie, co zrobiłem przy rekinie. Nie wiem teraz, jak to uratować, w jaki sposób. Czy trzeba by było ściągać cały Dach folii, tego bym nie chciał. Nie wiem, może jakoś to tutaj dalej obetnę i nakleję drugą folię. Rekina też trochę nie mam za bardzo pomysłu, jak go kleić, bo on ma taki dziwny kształt, chociaż no nie widać, że on jest inny. No, trochę widać, no. No nie wiem, coś będę musiał wymyślić tutaj sensownego, żeby to naprawić. Bo widzicie, no kasztan straszny, no cała reszta idealnie. I tutaj po prostu pękła mi ta folia, za mocno przygrzałem. No mój błąd i o. Cała ćwiartka, której się bałem, też jest zrobiona. Wszędzie ładnie zaokrąglone, lampy już założyłem. Nigdzie nie wygląda, żeby wstało. Tutaj też jest naprawdę dobrze. O, tutaj rancik jeden, rancik drugi, próg. Na progu też tutaj mi się zrobił taki, o, widzicie, zadziorek. Bym musiał zdjąć koło, żeby to dobrze naciągnąć, ale no nie ściągałem koła. Cały próg, wszystko elegancko, drzwi też naprawdę bardzo dobrze. O, tu coś brudne. Jeszcze raz będę kleił klamkę. O, żeby zrobić to wszystko naprawdę dobrze, bo tutaj kawałek też mi się zrobiła prześwitu, ale założyłem klamkę. Klamkę to już sobie zrobię na spokojnie. Tutaj też wnęki, wszelkie wnęki są ładnie zrobione, ładnie docięte. Na pierwszy raz w życiu zmiana koloru, naprawdę wyszło mi dobrze. Tutaj próg, co zostały mi drzwi z tej strony, komplet drzwi z drugiej, oba błotniki, zderzaki. No, ze zderzakami może być wesoło. Z tej strony tutaj widzicie, różnica w kolorze jest fajna, chociaż mogłem nie kupować typowego nardo, a troszkę ciemniejszy ten kolor, taki bardziej cementowy, aby jeszcze większa różnica była. No i co? Cała ta strona mi na dobrą sprawę została. Tutaj błotnik, para drzwi, próg i ćwiartka. No i też tylny zderzak, chociaż nie wiem, czy tylny zderzak będę oklejał póki co, czy nie, ponieważ na parkingu uderzyła mi kobitka w tył auta i czekam w sumie na polisę, bo sprawę zgłosiłem na policję, bo kobietka sobie odjechała. Niby już ją znaleźli. Nie wiem, czy widzicie, o, tutaj jest lakier popękany i tutaj na dole, o, tu jest wgniot, tak jak widzicie, i tu na dole też jest popękany lakier. Więc tak, nie widać mocno, no ale jednak jest. I czekam, aż policja przyśle mi jej numer polisy i wtedy będę to zgłaszał do ubezpieczyciela i zobaczymy, co ubezpieczyciel mi powie, więc na ten moment nie będę kładł na pewno na tylny zderzak Folii. Dyfuzor również chciałbym w czarnym połysku, ale myślę, że to już też zrobię po wszystkim, jak będę wiedział, co z tym zderzakiem, co z całą resztą, to po prostu ten zderzak zdejmę i tak to zrobię po prostu poza autem, bo roboty troszkę jest. Tutaj tylna klapa. Też tylna klapa wygląda dobrze. No tutaj różnicę najbardziej widać, chociaż troszkę za jasny ten kolor. Troszeczkę mógłby być bardziej ciemny, bardziej szary, ale ta strona, jak już spojrzycie, wygląda naprawdę dobrze i jest różnica w kolorze. Chcę jeszcze założyć klapkę. Z tej strony drzwi, błotnik i połowa auta będzie. Dobra, widzimy się przy drzwiach. I klejenie drzwi, słuchajcie, widzimy się nie za moment, a w przyszłym tygodniu, ponieważ materiału mam naprawdę mega dużo. Po prostu nie wiedziałem, że aż tyle mi tego wyjdzie, ale no trochę godzin tego klejenia wyszło, więc dalsza część klejenia w przyszłym tygodniu wrzucę, pokażę Wam wszystko, również podsumuję koszty, czas mojej pracy, pokażę Wam, jak mi to wyszło i w ogóle, w ogóle. Więc na ten moment dzięki bardzo za oglądanie pierwszej części. Widzimy się za tydzień z drugą częścią klejenia. Trzymajcie się i siemaneczko.